Asystent menu główne. Połączenia głosowe. Wiadomości S M S. Wiadomości M M S. Kontakty. Komunikaty zdarzeń. Asystent. Kalendarz. Narzędzia. Ustawienia. Pomoc. Wyjście z aplikacji. Połączenia głosowe. Połączenia głosowe. Wpisywanie numeru telefonu. Wpisz numer telefonu. To dwa, trzy, pięć. Połączenia głosowe. Wpisywanie numeru telefonu. Asystent menu główne. Połączenia głosowe. Wiadomości S M S. Wiadomości S M S. Utwórz nową wiadomość S M S. Wpisz treść wiadomości. A. Adia. Wiadomości S M S. Asystent menu główne. Wiadomości S M S. Wiadomości M M S. Kontakty. Komunikaty zdarzeń. Komunikaty zdarzeń. Godzina. Data. Budzik. Aktualny plan kalendarza. Aktualny profil. Stan baterii. Stan baterii sto procent. Praca na baterii.
Dobra.